Dziś w moim intuicyjnym ogrodzie będziemy wysiewać kwiaty ozdobne. Skopałem sobie glebę. Może nie wygląda to pięknie, ale mi się bardzo podoba. I teraz będziemy po kolei wysadzać. Mamy tutaj komercyjnie dostępne gatunki, takie jak mieczyk, dalie i lilie. Oczywiście jest już na nie troszkę za późno, natomiast nie miałem wcześniej czasu, żeby się tym zająć, e, dlatego dopiero dzisiaj będziemy to ogarniać. Z tyłu opakowań pisze, że w sumie z przodu, mm, że siew jest od, w sumie właściwie sadzenie od kwietnia do maja, także w sumie nie spóźniliśmy się aż tak bardzo. Ja się nie spóźniłem, także zapraszam do oglądania. Ogólnie jestem bardzo do tyłu z pracami ogrodowymi. Tutaj mam jeszcze taką mieszankę nasion miododajnych, którą dostałem z zakupy. E, moczą mi się jeszcze róże. Ogólnie przymrozki troszkę mi zmroziły niektóre rośliny. Mm, ale mam nadzieję, że dadzą radę. No, ta dalia nie wygląda za pięknie, ale zobaczymy, czy, czy uda jej się urosnąć. Tutaj ma jeszcze jedno. Może włożymy to obok. E, ogólnie nie wiem, jaka jest tutaj gleba. Także przekonamy się, czy będą one w ogóle chciały tutaj rosnąć. Ta gleba jest świeżo przekopana, dlatego, dlatego tak, mm, tak trudno jest mi tutaj właśnie zrobić dołek. Mhm, ale muszę je już posadzić, bo będę dopiero za kilka dni tutaj. E, ogólnie wsypuję troszkę mączki bazaltowej. Mm, zrobiłem sobie takie sitko właśnie z pojemnika po dżdżownicach kalifornijskich. Mocuję tutaj. A tą wsadzimy gdzieś obok. I też damy jej troszkę mączki. Dobrze, teraz weźmiemy mieczyki i powkładam je dookoła, tak jakby tych dalii. Najbardziej nastawiam się tutaj właśnie na uprawę pomidorów, które mam jeszcze w inspekcie. To jest mój taki główny cel, pomidory i papryki. Ale chciałbym, żeby było też tutaj troszkę kwiatów, dlatego je dosadzam.
Ogólnie nie lubię mm, sadzić kwiatów w rządkach, ale nie mam tutaj za bardzo innej możliwości, dlatego staram się je tak podzielić możliwie najbardziej jak się da i żeby rosły tak przypadkowo. Oczywiście posadzimy tutaj jeszcze mm, aksamitki, jak już, jak już wyrosną te mieczyki i dalie. Także na pewno nie będą to jedyne kwiaty, które będą tutaj właśnie w tej grządce, która też jest taką bardzo chałupniczą metodą robiona. Nie używałem nigdy wcześniej też mączki bazaltowej, także nie wiem jakie porcje. Zobaczymy. Wkładam tutaj też tą mieszankę.
Chciałbym, żeby rozmieszczenie właśnie mm, tych roślin było możliwie jak większym dziełem przypadku, ale tak się chyba nie uda. Mm, muszę jeszcze troszkę przekopać na lilie, ponieważ mi się nie zmieściły. A mam trzy odcienie lilii. Właśnie taką czerwoną, tą już rozpakowałem. I trzecia też jest różowa, ale ma troszkę inne kwiaty. Eee, także teraz musimy dokopać kawałeczek mm, ziemi. Ogólnie tutaj bardzo łatwo się kopie, nie jestem zwolennikiem przekopywania, ale nie mam innego wyjścia. A już się zmęczyłem. Teraz właśnie <clears throat> chcę te darnie tak rozłożyć, żeby nie były one takie duże. Uff.
Nie mam wprawy jeszcze w pracach ogrodowych. Nawet bym powiedział, że w ogóle jej nie mam. <laughs> Mam nadzieję, że będę ją niedługo miał. Natomiast przekopałem sobie drugi taki kwadracik malutki. Mm. Ogólnie rzecz biorąc, chciałbym, żeby tak cała ta długość była właśnie przekopana i żeby tutaj rosły roślinki. Tutaj mamy też sadzone dwa tygodnie temu cebulki i pietruszki. Oczywiście jakieś chwaściki tu się pojawiają. Eee, trzeba je wyrwać. Ale mamy też właśnie tutaj kiełkującą cebulkę. Tutaj też nam kiełkuje cebulka. Tutaj. Także powoli zaczyna być tutaj pięknie. Dzisiaj chciałbym jeszcze wysiać sobie mm, więcej tej cebulki. No i jeszcze buraczki, bo też już, też już czas ma być ciepło, także trzymamy kciuki, żeby się udało. W trawniku pięknie kwitną szafirki. Natomiast pod domkiem rosną nam też róże, które były posadzone. Tutaj jest róża pnąca, będzie musiała dostać podpórkę. A dalej jest zwykła róża, która niestety troszkę zmarzła. Tutaj to widzimy. Ale pozostałe listki trzymają się mocno, także nie wiem, może nie zmarzła, może została poparzona od słońca. Zobaczymy. Tutaj mam jeszcze do wywiezienia sterty darni, które tutaj rosną. I mamy jeszcze malinę. Nie wiem, czy ta też dostała porażenia, czy zmarzła. Jest to malina czerwona. Tutaj mam malinę białą, właściwie żółtą. Ta widać, że trzyma się pięknie. No i tutaj też mam malinę właśnie czerwoną. Też widać, że trzyma się. Mój inspekt, który jest jeszcze pusty, ale będzie, powoli będę przewoził tutaj właśnie moje rośliny. Jagoda kamczacka. Chyba dobrze to wypowiadam. Też widać, że ma porażenie na listkach, ale dla mnie najważniejsze jest to, że ona w ogóle przeżyła. Nie oczekuję, że w tym roku będzie miała piękne mm, plony, że w ogóle będzie miała plony, ale chciałbym, żeby właśnie jak więcej teraz przyrosła. Na tej roślince widziałem gdzieś kwiaty. A, tutaj. Nie wiem, czy będą z tego owoce. Wydaje się, że, wydaje się, że mogłyby być. Tutaj też kwitnie. Ale zobaczymy. Tutaj też widzę pąk. Natomiast u tych nie widać tak naprawdę na żadnej roślince ani jednego pąka kwiatowego, także nie wiem. Ale najważniejsze, żeby tylko przeżyły. Eee, z takich troszkę złych informacji zmarzły mi borówki. Jest tu jeszcze troszkę bałaganu po zimie. Trawa też jeszcze jest do uporządkowania, do wykoszenia. Jest to mój pierwszy rok na działce tej, także zobaczymy. Tutaj jest piękny agrest, który też już kwitł. Tutaj widać Zawiązki kwiatów. No i mam nadzieję, że również owoców. Tutaj dla towarzystwa posadziłem jeszcze jednego. I on też kwitł. Natomiast nie widzę tutaj u niego owoców. A tutaj są te moje biedne, nieszczęsne borówki, które nie wiem, czy zostały porażone przez słońce, czy po prostu zmroziło je. Mam nadzieję, że wyrosną, bo są trzy. I każde, każda jedna jest w takim samym stanie jak poprzednia. Mamy tutaj też jeszcze porzeczkę czerwoną, też sadzona dwa tygodnie temu. A, wygląda dobrze, chyba nic jej się złego nie stało. No i mamy porzeczkę czarną, która jest troszkę ogołocona ze względu na to, że była w inspekcie i jak ją wyciągałem, to właśnie się troszkę połamała, ale wydaje się, że dała sobie radę. Moi drodzy, chciałem jeszcze posadzić sobie taką dalię. Bardzo mi się podoba ten kolor. Nie wiem, czy ona urośnie. Zobaczcie, jak ona biednie wygląda. Niekiedy te kwiaty, które kupujemy, ona tutaj chyba nawet nie ma żadnego miejsca, z którego mogłaby wypuścić. Obawiam się, że może, że może nie urosnąć. Nawet bardzo się tego obawiam. No, tutaj jest pusto, nie ma już nic więcej, także no, zobaczymy. Powiedzcie mi też, moi drodzy, czy wy na początku swoich ogrodów też tak mieliście natłok pracy? Bo ja powiem wam szczerze, że ja nie wiem, w co włożyć ręce. E, I tak ciągle czuję, że mnie goni czas, że, że za późno, że już coś powinno być zrobionego. Ja nawet sobie planowałem co, jak, w jakim terminie wysiać, ale po prostu koniec końców to się skończyło tak, że te mrozy to mnie po pierwsze przestraszyły, bo cały, e, cały balkon, wszystko co cebulki, które tam były, bo wysiałem sobie też z nasion cebulę, no musiałem wnieść do domu z powrotem. I powiem wam, że to mnie tak troszkę zniechęciło. Przesunęło mi się to wszystko. I teraz to tak szczerze powiedziawszy, nie wiem. Ale czarno to widzę. <laughs> Nie wiem, czy się w ogóle z tym wyrobi. Nawet nie wiem, jak, te, jak ją włożyć. Może położę ją tak. Tam jeszcze troszkę tej mączki bazaltowej. Trzymamy kciuki, żeby urosła. Tutaj te korzenie traw. Biedne dżdżownice. Niestety pewnie zostały im poniszczone domy, na pewno. Mam nadzieję, że, że wrócą i że nie zrobiłem im wielkiej krzywdy. Tutaj chciałbym też posadzić sobie właśnie... Mm, mam jeszcze róże i hortensje, tylko że im będę musiał chyba... Może róże posadzę tutaj, bo hortensja będzie potrzebować na pewno więcej miejsca. To jeszcze nie wygląda pięknie, moi drodzy, ale E, pokażę Wam update za kilka tygodni, jak już one urosną. A może tutaj będą te lilie. Tutaj oczywiście jeszcze oprócz tego, co wsiewam, będą kwiaty inne, jakieś aksamitki, cynie. E, także, także na pewno będzie tutaj większa różnorodność. A, tutaj teraz nie widzicie, ja tutaj sadzę teraz. E, no i znowu idzie sobie tutaj mączka bazaltowa. A po mączce będziemy mieli właśnie nasze, tak więcej im damy tej mączki. Nie wiem, jakie są dawki, nie czytałem. I teraz idą nasze lilie. I zobaczymy, czy będzie im się tutaj dobrze rosło. Nie wiem, czy nie wkładam ich zbyt płytko, natomiast na pewno nie chciałbym, żeby też były zbyt głęboko, bo miałyby wtedy problem z kiełkowaniem. Tutaj produkt, o tak, ta rośnie, moi drodzy, spójrzcie, ta wypuszcza nam już łodyżkę. Ale też wyglądają biednie. Kupiłem je na promocji, ale chcę im dać szansę. Też, a, jak głęboko nie piszą, jak głęboko nie. dziesięć piętnaście centymetrów, no to tutaj na pewno nie ma dziesięć centymetrów. E, może w sumie głębiej troszkę. Ty też choć głębiej ciebie damy. A ty nie wypuszczasz? Nie. To te też choć głębiej. Dobrze, i jeszcze jedna. I ostatnia nasza dalia. Zobaczymy. Nie dalia, tylko lilia. Zobaczymy, czy ma. Nie wypuszcza jeszcze nic, ale mam nadzieję, że wypuści. Tutaj sobie, że póki pamiętam, zrobię miejsce dla tej róży. Wtedy też będę mógł tutaj sobie przekopać później, jak już zaczną mi kiełkować. I będę wiedział, że tutaj nic nie rośnie. Tylko dla tej róży muszę taką troszkę głębszą zrobić dziurkę, otwór. Tak jak mówiłem, dopiero świeżo skopana gleba. Nie powinienem do niej sadzić, ale nie mam czasu. Jeszcze idą święta i też dużo pracy. Zobaczymy.
Tutaj te dalie, nie chcę ich też wyjmować, bo one się rozłożą, także... A nie chcę też wytrzepywać tej gleby, bo w korzeniach są dżdżownice. Wiem, wiem. Rozdrabniałem te korzenie e, szpadlem, także na pewno zabiłem część, ale... Ale mam nadzieję, że część przeżyła i że nie zrujnowałem tak strasznie ekosystemu ich. Mam też dżdżownice kalifornijskie w wiaderku, bo jeszcze nie mam specjalnego domku dla nich. Nie wiem też, czy im się dobrze żyje, czy nie mają za sucho, za mokro. Z tego, co sprawdzałem, mi się wydaje, że, że mają ok, ale pierwszy raz je mam, także mogę się mylić. Wydaje mi się, że dziesięć centymetrów to taka dziurka, jaką zrobiłem tutaj, także w sumie bardzo płytko posadziłem pozostałe rośliny. Ale uczę się. Dopiero się uczę. Najwyżej po sezonie wsadzimy je głębiej, żeby za rok miały łatwiej. Zastanawia mnie też, jak długo będę czekał, aż mi te krzewy się mm, ukorzenią dobrze i zaczną dawać plon. To też jest takie dla mnie martwiące. Te krzewy owocowe. Mam nadzieję, że szybciej niż później. Dobrze, to na razie muszę zostawić, ponieważ e, róża się moczy. Nawet pokażę różę. Tutaj będę musiał to oczywiście posprzątać, te wszystkie plakietki. E, tutaj w wiaderku właśnie moczą się agrest ciemny, hortensja Annabelle bukietowa i róża. I ona też wygląda słabo, bo była przez długi czas w cieniu. E, I właśnie jak mi się namoczą, to będę je dzisiaj też wsadzał. Przeniosłem się teraz na mój warzywnik. Tutaj jest gleba, która już leżała dwa tygodnie, także nie powinno być z nią problemu. E, też tutaj tak słowem podsumowania do tego, co robiłem wcześniej. Ja nie umiem planować i ogólnie rzecz biorąc wszystko robię tak, nie mam wizji, w sensie mam wizję, jakbym chciał, żeby to wyglądało, ale nie mam takiej wizji planowania, że narysuję to sobie i nie, nie umiem, tak? Bardziej robię to chwilowo. Pomyślę sobie, a fajnie, jak to będzie rosło w tym miejscu i sadzę to właśnie w tym miejscu. Nie jest to na pewno dobre, ale czuję się spełniony. Także tutaj będę dosadzał pietruszkę, marchewkę i w międzyrzędziach pietruszki i marchewki będzie cebulka.
A po drugiej stronie będą buraczki z fasolką w międzyrzędziach. Zobaczymy, jaka będzie różnica. Przez te dwa tygodnie tak naprawdę padało tylko przez ostatnie kilka dni. Także zobaczymy, czy będzie miało to ogromny wpływ na różnicę w rozwoju tych roślin. E, ogólnie robię to w ten sposób, że wykopuję sobie dołek, powiedzmy tutaj, taki rządek mały. Tutaj oczywiście w środek daję mm, mączki bazaltowej. E, nie mam niestety nawozu ani kompostu, także muszę sobie radzić tylko i wyłącznie w oparciu o, o mączkę. Mm, może pokażę. Będzie lepiej widać. Ta już koniczynka wyrasta, to też ją trzeba wyrwać. Tutaj już widzę rośnie cebulka, która była posadzona ostatnio. To ten patyczek musiał mi się przesunąć. Dobra. W każdym razie tak będziemy sadzić dotąd. A tutaj wyrwę jeszcze tą. Tak, jest to pierwszy rok. Wiem, że można użyć kartonów, z tym, że nie miałbym tyle ziemi, żeby użyć kartonu. Także w tym roku zobaczymy taką metodą chałupniczą, czy w ogóle, czy w ogóle to bycie ogrodnikiem mi się uda. Nie mogę sobie z tym poradzić, z tą rośliną. O, udało się. Jakieś duże kłącze tutaj było. E, dobrze, czyli tak, tutaj jest rządek na pietruszkę. Co prawda nierówny troszkę, ale tego poprawimy. Obok robię następny na marchewkę. I zostawiam dużą przestrzeń właśnie na cebulkę. I właśnie tak sobie sadzę, żeby nie mieć tylko i wyłącznie jednej, jednego rodzaju upraw. W takich mniej więcej odstępach. Ostatnio robiłem mniejsze. Zobaczymy, jak się to uda. Dołki są zrobione, także teraz idzie mączka bazaltowa. Co prawda już jest jej mało i to mi się chyba pozapychała, bo tak mi się ciężko wysypuje. I teraz po mączce bazaltowej wsadzę sobie właśnie pietruszkę. Wysieję ją bardzo rzadko, bo chciałbym, żeby była pietruszką korzenną. Także Dosłownie kilka. Wiem, że jest już o wiele, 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 wiele za późno na pietruszkę. Natomiast mam nadzieję, że uda jej się wzejść. Dobrze, najwyżej będziemy przerywać. E, później rząd obok będzie marchewka, tylko oczywiście jeszcze mączka bazaltowa. Też wysiewam bardzo, bardzo rzadko. Dobrze, i teraz idzie właśnie marchewka. Nie umiem nigdy tak rzadko bardzo posiać, także zobaczymy, czy się uda. Już widzę, że chyba za gęsto troszkę. Ale może nie wzejdzie każda roślina. To wtedy będą w sam raz. Tutaj przy końcu troszkę jeszcze mi nie wystarczyło. Nie sięgnąłem ręką. No i teraz znowu pietruszka. Rzadko. W tym rządku tutaj. I marchewka w ostatnim. Wysieję sobie jeszcze w takim miejscu, gdzie jest dużo korzeni. I tak w sumie nie chce mi się niszczyć tych korzeni. Cebulkę siedmiolatkę. Zobaczymy, jak ona da sobie radę. Tak ją dopycham w miejscach, w których nie mamy co innego do posadzenia. Zobaczymy, jak będzie sobie dawała właśnie radę w tych korzonkach. Teraz poprzysypuję to wszystko ziemią i będę uważał, ponieważ w tych międzyrzędziach właśnie będę chciał posadzić cebulkę. Czyli tutaj będę chciał zrobić dwa rządki, na przykład cebulki. Zobaczymy, czy mi się to uda. Mm. Nie wiem, czy najpierw je zasypać. Może spróbuję najpierw zasypać. Będę chyba pamiętał mniej więcej, gdzie one były.
Może tak będzie mi łatwiej. Trawa. Dobrze, i teraz idziemy z cebulką. I zaczynamy może odtąd. Będę ją sadził w taki sposób. Mam nadzieję, że nie będą ze sobą konkurowały aż tak bardzo, bo <laughs> jakaś konkurencja na pewno będzie. Staram się po prostu tak włożyć do gleby. Słyszałem, że to jest najlepszy sposób na sadzenie cebulki, chociaż jak przyszedłem dzisiaj po deszczu, to dużo cebulek miałem poodkopywanych z tych, które sadziłem ostatnim razem. Też sadzę je za blisko, ale to dlatego, że część z nich będzie po prostu na taki szybki zbiór, jak będą jeszcze takie malutkie. Dlatego chcę je posadzić w miarę gęsto, żeby było z czego przerywać. Moi drodzy, będziemy siać e, fasolkę. E, I tak sobie pomyślałem, że też ona będzie tak jakby pomiędzy, mm, właśnie pomiędzy buraczkami, tak jak sadziłem cebulkę pomiędzy pietruszką, natomiast, natomiast chciałbym, żeby tutaj obok ścieżki był jeden rządek taki e, przez całą długość, a później żeby właśnie tam e, fasolki, a później żeby w tę stronę właśnie były pozostałe rządki, żeby tak pięknie było mm, i nie tak oczywi- nie w taki oczywisty sposób. Zobaczymy, czy tak się uda. I tak wygląda efekt końcowy. W tych rządkach będzie burak, fasolka, burak, fasolka, burak, fasolka, burak, fasolka, burak, a w tamtym przez całą długość będzie fasolka. Dzięki temu będę mógł z każdego miejsca dosięgnąć właśnie do moich warzyw.